W historii narodów są ludzie, którzy stają się czymś więcej niż tylko postaciami z przeszłości. Stają się symbolem. Dla Polski takim symbolem jest Józef Wybicki, którego kolejną rocznicę urodzin dzisiaj wspominamy. Urodził się dwudziestego dziewiątego września tysiąc siedemset czterdziestego siódmego roku. Jego historia to opowieść o odwadze, która narodziła się w mroku. Jako dwudziestoletni poseł na Sejm Pierwszej Rzeczypospolitej, w sali obrad zastraszonej przez rosyjskiego ambasadora, jako jedyny odważył się rzucić wyzwanie obcej przemocy. Jego samotny protest był iskrą, która zapaliła ogień walki. Walczył piórem reformatora, domagając się sprawiedliwości dla wszystkich. Walczył szablą w powstaniach, przelewając krew za ojczyznę, która na jego oczach umierała. Gdy Polska zniknęła z map, on nie pozwolił jej zniknąć z serc. Na obcej włoskiej ziemi, patrząc na polskie mundury, tchnął w naród nowego ducha. W lipcu tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego siódmego roku napisał słowa, które stały się modlitwą i manifestem. Jeszcze Polska nie umarła, kiedy my żyjemy. Stworzył pieśń nadziei, która stała się potężniejsza niż armie zaborców. Do końca swoich dni służył Polsce. Jako polityk, organizator, wreszcie jako prezes Sądu Najwyższego, budując fundamenty prawa dla kraju, który miał się odrodzić. Odszedł dziesiątego marca tysiąc osiemset dwudziestego drugiego roku, wyczerpany trwającą całe życie walką o godność narodu. Józef Wybicki, prawnik, żołnierz, poeta. Człowiek, który dał nam słowa, byśmy nigdy nie zapomnieli, że Polska żyje w nas.